まどろみの口でまぶたにたゆたう。
Ogólnie to jest dodatkowa jakaś rzecz, którą chcę zrobić. Ale pewnie nie zrobię. Bo co? Bo Seiji zeskoczył. Seiji nie wróci, tak? Dajcie Seijiemu tam wejść. Seiji chce wrócić. O ja pierdzielę. Nie spieprzyłem. Nie wrócę tam, nie? Kurde. Dupka. Nic to nie będzie. Trudno. <laughs> Tam było jakieś wyzwanie. <clears throat> Spadaj, rybo! Idź. Idź pływaj. Tu można się wyleczyć. I mogę co zrobić, co nie? I znowu dwie drogi. Nie lubię, jak mam dwie drogi do wyboru. I tu chyba jest coś. Co to? Ząbki. Okej. Zobaczmy. Ła! Ła! Jak mnie wystraszyła ta ryba! <laughs> Jak mnie wystraszyła. Prawda. Tu też są niby ząbki, ale... Tam, że można tam wejść? Że tu jest jakaś platforma, mi pokazuje. Co ta platforma? Płynie ze mną. No to akurat zbierzemy jakieś ząbki. Ale ta gra jest teraz tutaj bardzo rozbudowana. Jest wiele dróg i nawet nie wiem, czy dałoby się wszystko wam tak w miarę ładnie, zgrabnie pokazać. Okej, zniszczmy to.
Butelka. Właśnie tych wspomnień jest teraz troszeczkę mniej. Bo jak pamiętacie, w pierwszym rozdziale na początku to było ich masa, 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 a teraz to tylko jedno udało mi się znaleźć. Nie wiem, co to oznaczać ma. Ła! Patrzcie, i tutaj jest ta ryba. Wolałem tam z nią nie pływać na dole. O, stateczki. To jest ten statek butelca. Do którego chyba zmierzamy, nie? Chyba że jeszcze tutaj coś jest. Super. Nie dało mi się tam zaskoczyć. Nieważne. Tam są jeszcze jakieś światła. Nie wiem, będę pojęcia co to. <clears throat> Nie wiem. Ogólnie można chyba było różnymi drogami przejść. Także myślę, że jakoś sensu teraz wielkiego nie będzie tam sprawdzać, bo to chyba inne drogi możliwe do wyboru były. Okej. Ryba! Nie.
You'd better come aboard, Alice. We're doomed, of course.
What? There's no hope, then?
Oh, there's an infinite amount of hope, but none for us. Now get up here.
Jakaś krowa i nas zaatakowały <laughs> metalowe potworki.
Confounded beasts. They want my ship.
I think you're more to their taste.
Never. We're almost relatives.
You're related to soup, Admiral.
I've an idea. We'll leave this mayhem and go to Carpenter's show. It's better than a gaff. Carpenter promises what we don't take seriously can't harm us.
Best dive now, Admiral, or the sharks will have us for lunch.
<laughs> I co, płyniemy stateczkiem? To było zabawne, jeszcze pije i takie a. Na koniec wziąłem sobie piankę. Czy my jesteśmy pod wodą? Wrakowych strzałów z armat oraz min. Mamy sterować? O, w sumie.
O lulu! Ale one nie atakują nas w ten sposób. Tak jest lewy. Ja cię, ale to jest fajne! Ho, ho, ho! <laughs> Ale fajna minigierka! Zarąbista, zaczepista, ale nie pokazuje mi ogółem. Okej. Super! Lubię tą grę. Spodobało mi się ten. Ła, jakiś większy. Jakieś większe się pojawiają. Ej, ale te większe to teraz z drugiej strony lecą w ogóle. A te są miny jeszcze jakieś. Pisało mi, że muszę właśnie unikać. Aha, teraz się pojawiły. Dobra. A! A pokazuje mi życie moje? Oczywiście, jest na dole. Cholera, serio. Bo ja tu ogólnie nie mogę poruszać do przodu i... Okej, dobra. No ej, oła! Spadaj. Ciekaw jestem, ile to jeszcze zajmie nam. Au, au, au. No, tamtego nie strzelę. Serio? Chycił mnie. Jaki niedobry. Zostało mi 3 życia. A to jest fajne. Ej, taka gierka to na live'a mogłaby nawet być. Taka troszeczkę w randomowym stylu. No, jak ja mogę unikać? Ja nie potrafię unikać tych. Spadaj, głupi krabie. <gasps> Oh, no to nas ukąsił. <clears throat> I co teraz? Ale poszło mi całkiem nieźle, bo ostatecznie, no widzicie, zostały mi 2 <laughs> życia, ale widać klęska tego statku była konieczna. Ale to było fajne, chcę jeszcze więcej takich momentów w tej grze. Także gra jest na serio bardzo zróżnicowana.
Uuu, biedna mućka.
Ow! My body aches all over. We submerged too quickly.
My ship's a wreck, and I am too.
Admirals go down with their ships. In any case, I never knew you for a sailor. If memory serves, you were station master of the Looking Glass line.
Sacked from the railroad without the option. Redundant, the nitwit said. Never a holiday. Loyal as a bulldog. Going in a different direction, my Aunt Fanny, if I had one. Going off the rails more like. Bloody disaster. Now I'm shipless. The old railroad's dead, and this new thing's a monstrosity. It never runs on time. Engineers asleep at the switch. What I don't know about it can't hurt me. Say no more. Nod's as good as a wink. Change the subject. We avoid speaking about the thing whose name should not be spoken.
To jest żółw, a nie krowa.
Hearing something useful about this new train would make for a change.
You don't respect the suffering of others.
Krowa.
Go ask questions and smart remarks to Caterpillar.
To jest krowożółw. Pana gąsienicy.
I'm sorry, Admiral, really. Please, tell me what you know about the train.
I'll just say we've escaped a contaminating corruption.
Tak, to ten pociąg, którym uciekł nam.
Count yourself lucky to be down here.
But I don't want to escape. I want to stop it. I must stop it to save myself. And Wonderland, too.
Nonsense. Speak more nonsense. Diversions rule the day. The show must go on and so on. Speaking of shows...
We weren't.
Yeah, well, never mind. Here's a ticket for the show Carpenter's mounting. Use it.
Idziemy na przedstawienie cieśli. Obłąkana otchłań. Jakiś nowy rozdział to jest? Nie. Kolejny etap drugiego rozdziału. Patrzcie, jakie są moje statystyki beznadziejne. Ale no cóż, pewnie rozdział pierwszy wyszedł mi w 6 odcinkach, to ten też. To jest krowożółw, bo ma rogi. Ale słodziaśny. Biedeczek jeszcze płacze sobie. Okej. Zobaczmy, co tu jest. Tak, będziemy teraz do teatru szli. Cieśli. A Ala zmieniła wdzianko. Patrzcie, jakie ma teraz. Taka Arielka i jeszcze taki dziwny ogonek ma. Taki jak ta rybka, ten, którą bijemy. Wspomnienie.
Scoundrel was fitted with grotesque headgear. If I have ever owned an accessory that unseemly, I'd burn it, destroy all evidence of it, and deny its existence. I value my reputation.
Właśnie jak to w tunelu Ala biega, to ma takie włosy krótkie. Myślałem, że jej nawet włosy ten <clears throat> skrócili. <clears throat> Ale nie. Biedna krówka będzie naprawiała statek. Motyw ten był bardzo fajny, bardzo fajnie zrobiony. O. Jest tu coś? Nie, musimy iść tam po prostu.
O, jaki ocean ładny. Patrzcie, jak uroczo. <laughs> To wszystko można zwiedzać? O matko, jaka ta gra jest rozbudowana. Zastanawiam się teraz... Aha, dobra, tu jest przejście takie. Jeszcze tam coś jest. Okej, teraz się mi pokazało jakieś podwodne miasto jakby. Nie wiem, czy to by mnie zbiło ta meduza. Chyba tak. Też jest przejście. Tylko na tym przejściu są potworki, więc ja może, wiecie... Ja wrócę się do tamtego momentu i pójdę tamtędy. <clears throat> Jednak. Okej. To w ogóle mogę być malutki. Ale w sensie może być malutka. No i tu w sumie tutaj tylko są ząbki. Super, bateria mi się zaraz skończy. A mogę nagrywać jeszcze 20 minut, bo chciałbym, aby właśnie dwa odcinki tak mniej więcej po pół godziny wyszły. <laughs> Nie, pierdzielę, ale to był fail. Biegnę, biegnę, sorry, nie. Zebrałem te ząbki, one mi się zaliczyły. Dobrze, że w tej grze są takie checkpointy. Tu coś jeszcze jest może? Jest tu co? Ryba. A masz. Zrobimy sushi z ciebie. To to? Dobra. Było zarośnięte przez jakieś wodorosty, nie wiem. Buteleczka. Coś jeszcze? Nie, można tylko po prostu popatrzeć, chyba że byłby tu jakaś nosek świni. Patrzcie, co tam jest? Co to jest? A, dobra, dobra. Lepiej nie kombinujmy, to chyba jest po prostu jakaś meduza tam na tej skale, co tam była. Super, został mi 1% baterii. Nie wiem dlaczego, ale ostatnio mój telefon mnie strasznie wkurza i bateria szybko mu się rozładowywuje, mimo iż jest na trybie oszczędzania energii. A nie wiem, czy wspominałem ten temat live'owy. Bo słuchajcie, już troszeczkę parę osób prosiło mnie o zrobienie live'a. Live'a.
I ogólnie powiem wam, że mam taki plan. Mam gierkę, z której moglibyśmy zrobić live'a. Nie zdradzę, co to za gra. No dobra, powiem, że to jest platformowa gra. A inną gierką, z której moglibyśmy zrobić live'a... To jest jakiś klucz. Inną gierką, z której moglibyśmy zrobić live'a, jest taki horror Alone in the Dark 4 Koszmar powraca z perspektywy Alice Drag. Ponieważ jak pamiętacie... Uuu, bramy do piekła. Na dnie oceana. Jak pamiętacie, planowałem nagranie, bo było tak, bo te Alone in the Dark było w głosowaniu, ale to Alicja wygrała głosowanie. Alone in the Dark było jedną z propozycji. I pomyślałem, że moglibyśmy nagrać Alone in the Dark 4 Koszmar powraca, bo byłby w sumie ciekawy, to też taki horror fajny. <clears throat> Co my to mamy?
I was the last one in the library the night of the fire. The log I added to the grate was dead when I went upstairs to bed with Dinah. If it wasn't, I may be responsible for my family's deaths.
Ojeju, biedna. <clears throat> Obwinia się. Okej. A jakiś klucz. <clears throat> Kluczyk, kluczyk, kluczyk. I wychodzimy z piekła. O, tutaj można nawet o wiele bardziej zobaczyć, ale w tym ubranku jest troszeczkę jaśniej w tym miejscu. I skaczemy na meduzach. Czerwone meduzy to chyba są złe meduzy. Ła! O matko, cóż to takiego? Co to za duszek? Cholerniku! Zbieram na ciebie to. No, ala! Co to za cień? Jego się nie da nawet zaatakować. Nie wiem. Zniknął chyba. Nie, nie zniknął. Mniejsza z tym cieniem. Tam mogę przejść, więc wiecie, chcę tam pójść. Okej. Serio? Zleciała? O matko. Ten cień mnie wkurza. On rzuca we mnie bombami. Taki wredny.
Okej, muszę po prostu... Okej. Bo tu i tu. To. Jakieś dynie. O, i mamy wspomnienie. To dobrze się składa.
I'm pleased you love my secret.
Serio?
Photographs are a kind of imitation.
Jaka pułapka.
A great painter captures a true likeness. The camera helps an amateur come close.
Chciałbym to zniszczyć. Bo mnie zabiło. A nie da się. Wpadłem w pułapkę tego czegoś. Dobra, teraz muszę się wrócić. On tam dalej rzuca w ogóle we mnie tymi bombami. A ja staram się w ogóle wydostać. Dobra, jestem tu. Spadaj. No. Cholernik. Jak ja mam... Kurde. Co za drań. No, no, no. A! Jeszcze trochę. Uff. Cholerniku! Jeszcze, no, ala! Brrr! Jak jest to... Strzela beznadziejnie. Jeszcze spadłem, tak, tak! <laughs> Jaju, ale faili w tym odcinku. Spadaj, dziadu! No, jeszcze, ja serio to zdmuchnąłem. No, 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 no. Serio? Bo ten ciulos. Wina tego ciulosa. Może... O, nareszcie, dobra. Bo ja go nie mogę nic zrobić, próbowałem. Spadaj, ty chamie, gnido, nie wiem, duchu jakiegoś szalonego kapitana, pirata. Okej, mam fiołek, to się akurat wychiluje.
Dobrze, że te fiałki leczą nas z tego życia. Ten dalej rzuca bombami. No nie dorzucisz, a dość blisko rzuca. Mimo wszystko. O, tu chyba będzie kot z Chelsea, bo była jego podobizna na ściance. Może zaraz nas nauczą walczyć z tymi stworkami. Ło. I statki. Jezu, statki. Skrzynie skarbów. Statki. Okej, tu jeszcze jest to. Buteleczka będzie pewnie. Jak była wyryta na ścianie. Z mroźnego świata w morskie głębiny. Powiedzcie mi, czy wyłączył mi się już telefon? Super, wyłączył mi się telefon i ja nie wiem, ile będę nagrywał. Teraz. Wiecie, co to oznacza? To oznacza, że wypadałoby już skończyć odcinek. Coś jest? Mogę zniszczyć te drzwi, chcę się tam dostać. Do tego statku. Jestem na dnie oceanu, tak jak ten statek. Jak on się nazywał? Czarna Perła? Z Piratów z Karaibów. Nie, on się nazywał Czarna Perła. Ten taki podwodny był taki statek, co pływał pod wodą. Uuu, mamy podwodne miasto duchów. Okej, Barler Putemla. To jest, tak, to jest ta nazwa chyba, o której wcześniej mówiłem, że nie chcę jej czytać, bo nie chcę łamać sobie języka. Kot z Chelsea.
What lies beneath this patina of civility? Something wicked, I'll wager.
Okej, zobaczymy, co tutaj będzie. Uuu, dzień dobry! Patrzcie, to jest miasto, tutaj są rybki. I one nas nie atakują. To ładnie. Bo jeszcze zniszczenie nie dotarło tutaj, prawda? Pewnie jak dotrze, to coś się stanie. Jeju. Podwodne miasteczko. Pytanie, gdzie ja mam iść, bo ja nie wiem. Ale jest mała, to biega powoli strasznie. Tu jest wiele miejscówek. Ale ogółem nic w tym mieście nie mogę skombinować. Chyba że tu mogę się dostać. Nie mogę do tej tawerny. Gdzie mam iść? Okej, chyba tam. Pokazuje mi tu.
Tu? Tu jest jakieś przejście? Nie wiem, no niby pokazuje mi... Aha, bo ja muszę użyć młotka chyba. I spadam! Dobra. Jestem w jakichś grotach pod tym miastem. Pewnie jak wyjdę, to <laughs> rybcie staną się złe. Okej, grzybek. O, i wspomnienie.
Most theatricals and gaffes are unsuitable for young persons. Punch and Judy dust-ups are no more than vulgar domestic arguments.
Chyba tu. Są takie wielkie drzwi. Otwórzcie mi te drzwi. Chcę tam się dostać. Ale chcę iść na przedstawienie teatralne. Tu nigdzie nic nie ma. To źle. Błąkam się chyba w koło mniej więcej. A tu już byłem. Tu jest ściana, którą mogę zniszczyć. Przepraszam was za to. Nie bijcie mnie. Teraz gdzieś tu. O, jest właśnie ta muszla. Może zrobimy tą muszlę, słuchajcie, i skończymy. Bo wcześniej jeszcze muszelki nie zrobiłem. Jestem ciekaw, co to są za te wyzwania. Wcześniej właśnie nie zrobiłem tej muszli, bo myślałem, że to jest główna droga, bo tak mi tą muszlę pokazali i nie powiedzieli, ani nie dali żadnej informacji odnośnie tego miejsca.
There's no time to waste. There's no time at all.
Aj, ale fajne wyzwania! To są nasze goblinki! Ja mam tą dobrą broń! A! Cholerniku. Ło, a ja nie wiem, ile ten czas trwać ma. Co za padalec.
O ja. Ale fajne są te wyzwania, super. Sukces! Przetrwałem! Przetrwałem! Kapelusznik jaki duży!
Come, Alice, don't dawdle.
O! Jeszcze to.
You've already missed the train.
Przepraszam! Ale fajne te wyzwania są, one są takie zabawne. Patrzcie, kapelusznik. A gdzie szczurek? On chyba tu siedzi. Nie ma szczurka. Jedno krzesło jest puste. Zajączku. To jest królik chyba, a nie ten zając. On mi tutaj coś dał. Jakie ma pazurki. Fajne są te wyzwania. Szkoda, że właśnie do poprzedniego nie poszedłem. Zabierz różoną farbę. A, o to chodziło wam odnośnie tych wyzwań. Właśnie pytałem się kiedyś, ale nikt, znaczy dostałem odpowiedź, ale nie rozumiem zbytnio. Coś pisaliście właśnie o wyzwaniach, ale kurde, jakoś nie skojarzyłem sobie teraz. Ale teraz właśnie mamy tą farbę i jest git. Super, o i <laughs> przejście zostało zapieczętowane, już tam nie mogę się tam dostać. Super są te wyzwania. Lubię je. <laughs> Bo takie właśnie przetrwaj określoną ilość czasu, no to też jest takie urozmaicenie gry, prawda? Tu jest jakieś przejście, ale słuchajcie, ja bym już pomalutku kończył ten odcineczek, bo nagrywam już tak z godzinkę i właśnie mielibyście tak z około 2 odcinki na ten tydzień, z tej serii oczywiście. I jeszcze przede mną w ogóle nagrywanie Until Dawn jest. No, przejdziesz? Dziękuję. Także kochani, co? Nie wiem, kolejny checkpoint chyba kończymy. Bo jednak troszeczkę, troszeczkę ten odcinek już trwa. Nie wiem właśnie, gdzie będzie jakiś checkpoint. Jestem dalej tutaj przy tym mieście. A czy te drzwi zostały tam otwarte? Dobra, pojawiło się całe to chyba do posągu. Nie. Nie wiem, co jeszcze w tym mieście mogę zrobić. Ale będę się... O, tutaj jest świnka, fakt. A dobra, kochani, my zakończymy tutaj już odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Piszcie, co sądzicie. Zawsze możecie mi również dawać rady odnośnie właśnie tutaj tych miejscówek. I odnośnie walki zwłaszcza. <laughs> Także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, Alicja również. I do następnego razu. Cześć, trzymajcie się.